Dziękujemy za wybór defibrylatora AED iPAD SP1 Auto. Defibrylator iPAD SP1 Auto dostarczony jest z kompletnym wyposażeniem, gotowy do użytku. Znajduje się w torbie transportowej, do której doczepiona jest mini apteczka z niezbędnymi akcesoriami. Znajdziemy w niej nożyczki, dwie pary rękawiczek jednorazowych oraz trymer do ogolenia klatki piersiowej poszkodowanego. Urządzenia nie musimy wyciągać z torby. Wystarczy ją otworzyć, aby móc skorzystać z defibrylatora. Obsługa została podzielona na proste kroki oznaczone na głównym panelu. Krok numer 1 to uruchomienie urządzenia. Po włączeniu defibrylator będzie wydawał komunikaty głosowe, które automatycznie pogłośnią się, jeśli będzie używany w hałaśliwym środowisku. Krok numer 2 to przyklejenie elektrod zgodnie z grafiką na samym środku. Miejsca przyklejenia elektrod podświetlają się w stosownym momencie. Opakowanie z elektrodami znajduje się pod urządzeniem. Po jego prawej stronie na dole wystaje koperta, którą wyciągniemy na zewnątrz jednym prostym ruchem. Dodatkowe instrukcje umieszczania elektrod na poszkodowanych znajdują się również na opakowaniu oraz bezpośrednio na samych elektrodach. W przypadku defibrylacji dzieci elektrody naklejamy zgodnie z instrukcją na opakowaniu elektrod oraz przełączamy suwak w pozycję dziecka. Przełącznik trybu dorosły dziecko zabezpieczony jest przed przypadkowym użyciem plastikową klapką, którą musimy podnieść przed zmianą trybu. Krok numer 3 to oczywiście podanie impulsu defibrylacji, które w modelu SP1 Auto odbywa się w pełni automatycznie, bez konieczności wciskania żadnego przycisku przez użytkownika.
Defibrylacja zalecana. Nie dotykaj poszkodowanego.
Jeśli wstrząs jest zalecany, padnie stosowny komunikat głosowy z informacją, że defibrylacja zostanie podana automatycznie, po czym zacznie się odliczanie do podania impulsu.
3, 2, 1.
Dwa pozostałe piktogramy dodatkowo, obok komunikatów głosowych, informują nas podświetleniem, kiedy mamy przestać dotykać poszkodowanego oraz kiedy mamy uciskać jego klatkę piersiową. Przycisk I to przycisk funkcyjny, który wciśnięty we wskazanym momencie aktywuje metronom ułatwiający uciskanie klatki piersiowej w odpowiednim tempie. Niewielki wyświetlacz w prawym górnym rogu to monitor stanu urządzenia, widoczny cały czas dzięki dedykowanemu okienku w torbie. Wyświetlacz informuje nas o tym, czy urządzenie jest sprawne, kółeczko, lub nie zdało codziennego autotestu i wymaga interwencji serwisu, krzyżyk. Pozostałe dwie ikonki to poziom naładowania baterii oraz przydatność do użytku elektrod. Jeśli ikona elektrody będzie półprzezroczysta, wówczas jest to informacja o kończącym się terminie przydatności elektrod do użytku.
Całkowicie przezroczysta ikona to znak, że termin minął. Termin przydatności do użytku elektrod widoczny jest również na opakowaniu elektrod. Elektrody mają 2,5 roku ważności, a bateria, która znajduje się z lewej strony urządzenia, wytrzymuje w stanie czuwania 5 lat. Jej pojemność wystarczy na jego wielokrotne użycie, natomiast elektrody są jednorazowe i należy je wymieniać po każdym użyciu lub otwarciu opakowania. W dolnej części urządzenia znajdziemy gniazdo karty SD oraz port IRDA, które w uzasadnionych przypadkach mogą służyć do odczytu danych zapisanych w pamięci wewnętrznej. Mimo torby w zestawie, sam defibrylator posiada również uchwyt do przenoszenia. Przygotowanie defibrylatora. Po otrzymaniu defibrylatora należy upewnić się, że bateria i elektrody znajdują się na miejscu. Sprawdź, czy wtyczka elektrod jest wpięta do gniazda. Monitor stanu urządzenia powinien wskazywać dokładnie taki odczyt, jak to widzimy w tym momencie. Zapnij torbę, sprawdź zawartość mini apteczki i umieść defibrylator w szafce. Pamiętaj, aby przechowywany był zawsze z zainstalowaną baterią i podłączonymi elektrodami do gniazda. Jak użyć defibrylatora AED? Urządzenie po wyjęciu z szafki jest już gotowe do użycia. Otwórz torbę, włącz defibrylator zielonym przyciskiem i postępuj zgodnie z komunikatami głosowymi. Wyjmij z saszetki rękawiczki i załóż je. W razie potrzeby skorzystaj z nożyczek i trymera. Elektrody wyjmij z koperty, rozrywając ją w górnej części. Dokładne ilustracje nie pozostawiają wątpliwości, w jaki sposób należy je nakleić. Odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania. Czy AED mogę użyć u dzieci? Tak. Przełącz urządzenie w tryb dziecięcy, używając suwaka w lewym górnym rogu. Elektrody naklej w ułożeniu przednio-tylnym zgodnie z ilustracją na opakowaniu. Czy należy usunąć nadmiar owłosienia z klatki piersiowej poszkodowanego? Tak, skorzystaj z dołączonej do zestawu maszynki. Czy mogę użyć AED, jeśli poszkodowany leży w wodzie lub pada deszcz? Tak, ale jeśli masz taką możliwość, przenieś poszkodowanego w suche lub zadaszone miejsce. Zwiększy to szanse na skuteczną defibrylację. Zadbaj również o to, aby klatka piersiowa poszkodowanego była sucha. Czy mogę użyć AED, jeśli poszkodowany ma wszczepiony rozrusznik serca? Tak. Przyklejając elektrody, zachowaj zalecany odstęp od rozrusznika. Ułożenie elektrod zgodnie ze wskazówkami uwzględnia taką ewentualność i jest w pełni bezpieczne. Elektroda nigdy nie powinna zostać naklejona na rozrusznik lub w jego bezpośrednim sąsiedztwie.
Czy mogę użyć AED, jeśli na klatce piersiowej znajdują się rany? Tak, ale elektrod nie naklejaj na rany. Jeśli jest to konieczne, przyklej elektrody po przeciwległych stronach klatki piersiowej lub w ułożeniu przednio-tylnym. Czy biżuteria i metalowa sprzączka od paska mogą zakłócić działanie AED? Nie. Zadbaj jedynie o to, aby między elektrodami nie było żadnego metalowego elementu, np. łańcuszka. Wystarczy, jeśli zsuniesz go z klatki piersiowej, ale nie musisz go zdejmować z szyi poszkodowanego. Pasek z metalową sprzączką ani piercing sutków nie stanowią żadnej przeszkody. Co się stanie, jeśli źle oceniłem oddech i użyję defibrylatora AED na osobie oddychającej? Defibrylator AED nie poda impulsu osobie, która oddycha. Jeśli się pomylisz w ocenie oddechu, defibrylator nie poda wyładowania, a przycisk wstrząsu pozostanie nieaktywny. Czy można zaszkodzić, używając nieumiejętnie defibrylatora AED? Nie. AED jest skonstruowany w taki sposób, że jego użycie nie jest obarczone żadnym ryzykiem błędu. Czy po przywróceniu krążenia u poszkodowanego mam wyłączyć AED i odkleić elektrody? Nie. Zostaw elektrody i nie wyłączaj AED, nawet jeśli poszkodowany odzyska przytomność. Dopiero zespół ratownictwa medycznego może podjąć decyzję o wyłączeniu urządzenia i odklejeniu elektrod. Jak dbać o AED, żeby był zawsze gotowy do użycia? Kontroluj regularnie monitor stanu urządzenia, który jest wystarczającą informacją na temat sprawności defibrylatora, stanu baterii i przydatności elektrod. Zanotuj i pilnuj dat przydatności do użytku elektrod i baterii. Pamiętaj, że AED musi być przechowywane zawsze w temperaturach dodatnich. Urządzenie może być zainstalowane na zewnątrz, ale wyłącznie w specjalnej szafce odpornej na warunki atmosferyczne. Planuj wymianę elektrod i baterii z odpowiednim wyprzedzeniem. Zapisz numer telefonu do autoryzowanego serwisu producenta, aby w razie potrzeby uzyskać szybkie wsparcie.